Witam was wszystkich serdecznie, ja jestem Byku, jest godzina dokładnie dwunasta pięćdziesiąt pięć, ruszamy do Paliona. Okazało się, że nie zamknąłem mieszkania, więc yy, muszę jechać jeszcze raz do góry i ten, zamknę mieszkanie i już jadę do was. Dzisiaj będzie vlog. Jedziemy do Silesii z Palionem, będziemy nagrywać. Yy, znaczy, <laughs> będziemy nagrywać. Ja będę nagrywał vloga z tego wyjazdu. Yy, Palion jedzie wymienić sobie kamerkę, bo kupił gorszy model, więc jedzie wymienić na nowszy model, kamerę internetową. Potem skoczymy coś zjeść i jedziemy do niego nagrywać. Wysiedliśmy już z autobusu. Teraz idziemy do Paliona, obgadamy wszystko i jedziemy do Silesii. Jeszcze coś tam pewnie u niego nagram, postaram się przynajmniej. No i zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie się na razie. Do zobaczenia za chwilę. Wbijamy do Paliona.
Naklejka, naklejka, zielony pal... A, zielone paliona. Nie, kurde, dobre zielone właśnie. No. <laughs>
Dzień dobry.
O ja, byku, byku tam jest. Gitara siema.
Cześć, idę zamknąć drzwi.
<laughs> Kumpel tu przyszedł, dzisiaj nagrywamy vlogaska. Ale nie ma Milki, miałaś wyjść tu Milki, nie macie. Co mam pisać?
Tak wygląda nagrywanie. Palion już odebrany, idziemy na autobus, nawet nie wiemy, o której mamy. Czekaj, idziemy na sto dychę czy na trzydziestkę?
Zobaczymy. Ej, właśnie, która jest? Sprawdzę, chwila.
Nie wiem, to sprawdź, chwila, sprawdź godzinę.
czternasta jeden.
czternasta jeden. To mamy...
Czyli mamy... No to chodźmy na studychę tam.
A, no to idziemy na sto dychę. Dość długi kawałek, ile? trzy kilometry mamy do przejścia. O, liście.
Nie no, z kilometr, z półtorej kilometra to easy.
Halo, liście. O.
Damy <laughs> liście, damy radę. Półtorej kilometra.
O, mamy czas.
My to mamy mięśnie w nogach, właśnie.
Palion ma plecaczek, w środku kamera.
A w, w Minecrafcie... Właśnie, a w Minecrafcie to w ogóle jakbym biegał jak najęty.
A, teraz widziałem, jak nagrywali odcinek z Milki.
No właśnie.
Zapraszam na kanał Milki.
Tak, zapraszamy serdecznie na kanał Milki. Tylko on ją zna, ale ponoć ma fajny kanał.
Czekaj, tam, tam, stary, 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 tam.
Co?
Tam idziemy.
Tu idziemy, dobra. Patrzcie, jak youtuberzy łamią prawo. A tam pasy, nie?
Kurde. <laughs> A co tam mogę być?
Dobra, tu nie?
A tam pasa, a tu liście, a tu droga. No to nic, idziemy na busa, nie?
Idziemy na busa, jeszcze będą kilka filmów z busa.
U mnie też będzie vlog, u mnie też będzie vlog.
U niego też będzie vlog, mam nadzieję, że te, tym razem mi nie ukradnie wszystkich scen do vloga, które sam nagrywałem.
No właśnie. <laughs> Właśnie, ale fajnie wyszedł, ale fajnie wyszedł.
No fajnie bardzo, proszę, fajnie. Dobra, widzimy się już w autobusie.
Ale ważne, że mieć propsa.
Waż... Miałem propsa, miałem. Dobra, widzimy się już w autobusie. Już?
By, byku parkurzysta.
Tylko parkurzysta, pa.
<laughs>
Wow.
Stary, ty masz tak długie nogi, że ty to stary, <laughs> że ty, ty sobie na lajcie to zrobiłeś nawet tylko tak po prostu nogami sobie przebiegłeś.
Czekaj, dobra.
Teraz byku, byku się poczuje jak dziecko kiedyś, jak było na placu zabaw. To była kiedyś magia, naprawdę. Kiedyś się fajnie bawiło. Patrzcie, byku, co robi. Biegniemy do byka, szybko. Szybko, szybko biegniemy. Ćwiczymy mięśnie, czwórki pracują. No. No widać, byku, no tak jak cieszy się jak, jak za dawnych lat.
Odebraliśmy już Paliona, idziemy na autobus, ale patrzymy, a tu, a tu sobie plac zabaw jest. No to, to wstąpiliśmy na chwilę.
No właśnie.
Do Paliona nagraliśmy ruski hardcore parkour.
<laughs>
Ja się mówię, pochuśtam. Czekaj, spróbuję wyskoczyć. Znaczy, ogólnie plac zabaw jest zamknięty na kłódkę.
Dobra.
Tak trochę illegal.
Ale myśmy, a my, a my, my jesteśmy takie gangstery, że my przeszliśmy. Kurde, byku, się <laughs> zabijesz. <laughs> Dobry, dobry telemark.
Tyle. Zimno tu. Czekaj, idę się ubrać.
Zimno, no nic. Biegniemy na busa. Byku, biegniemy szybko, bo nie zdążymy.
W którą stronę?
Wiesz co, kierujemy się tam.
Czekaj, bo mi zimno.
Tam się kierujemy. Później co, albo do strefy od razu.
Nie dobra. Wy, wyszliśmy już z autobusu. Prawie zabiłem jakąś panią, bo palion chciał, żebym mu nagrał, jak kasuje bilet. I prawie zabiłem panią.
No właśnie. <laughs>
<coughs> Tak, teraz lecimy do galerii, mamy...
Się mnie tak trzymał.
E, tfu, do, Sile...
<laughs>
do, do Silesii. Gale... Ga...
Dlaczego ty się plujesz?
Nie wiem, bo, bo <laughs> taki ze mnie dres.
<laughs> A tfu, a tfu.
Idziemy do gal... do Silesii. Idziemy do Silesii. E, I tak, idziemy jeść.
A pitole.
Idziemy wy, wymienić, e, zwrócić kamerę, kupić kamerę. I <laughs> nie śmiej się ze mnie. To jest stresujące, zajęte. No i potem jedziemy do mnie. Mamy na to jakieś pół godziny, bo lecę na próbę. Jakbyśmy się nie zdążyli, to muszę po tatę dzwonić, ale mam nadzieję, że się wyrobimy, bo nie chcę go denerwować.
Dawaj od razu ty mów.
<laughs> O, nie rozśmieszaj mnie.
Mów od razu ty.
Nie no, od razu zamknij teraz.
Potem coś ty, dobra. Masz włączyć ten mikrofon. Dobra, lecimy. Czekaj, jakby to <laughs> zacząć. McDonald's! Jesteśmy już po przygodach w Saturnie. Udało się wszystko załatwić. Palion ma nową kamerę. Jesteśmy, jemy tutaj, to...
Czekaj, no mogę pokazać, czekaj. Bardzo zdrowe odżywianie.
No. Piękne. Zdro zdrowe życie nigdy w życiu. A więc to wszystko na, w tym vlogu. Wszystkie sprawy załatwione. Palion ma nową kamerkę, ja mam pojedzony brzuszek. Przed chwilą nam właśnie uciekł autobus, nie nagrałem tego, bo się nie chciało włączyć nagrywanie. A właśnie sobie tak idziemy, patrzymy, o tu nasz autobus sobie jedzie. No ale trudno, trzeba czekać. Przez to się spóźni na zajęcia, ale nagraliśmy dla was takie epickie scenki, że naprawdę da- <laughs> chyba w życiu takiego dobrego filmu nie nagrałem.
Krzysztof Gonciarz wymięka.
No idziemy teraz do Gonciarza mu powiedzieć, że fajnie nagrywamy i żeby zaczął z nami partnerstwo. Taki żarcik, nie wiemy gdzie on ma hotel. No idziemy na busa i jedziemy do domu. Także dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych vlogach. Hejos!